Dzień dobry moi drodzy, mili kochani. Dzisiaj znajdujemy się pod skubańcem wybudowanym przez Polaków pod Holmenkollen w Oslo. Ja jestem Antoni, Antoni Wilczek. Jestem alienowanym tatą od trzystu dwudziestu siedmiu dni. Wczoraj dotarło do mnie uzasadnienie ostatniej sprawy, gdzie poprzednia, ostatnia rozprawa rozwodowa była pod koniec lipca tamtego roku. No więc emocje już troszkę opadły, bo wczoraj to wychodziłem z siebie. Nie wiedziałem, gdzie mam, w co mam zęby włożyć, ale przejdźmy do tego, że ostatnio napomknąłem, że tam było pismo do kuratorium, do przedszkola, dyskryminacja oraz że pisałem do Rzecznika Praw Dziecka o zaistniałej sytuacji, o tym postępowaniu, jak to wygląda. Też opisałem sytuację z przedszkolem. Rzecznik wypożyczył akta. Ja na tamten moment nie wiedziałem, że jednak postanowienie od rzecznika przyszło. Siądę sobie na ławeczce, bo mnie nosi. Szanowny Panie, uprzejmie informuję, że po przeanalizowaniu akt postępowania toczących się przed Sądem Okręgowym w Krośnie, rzecznik dostrzega zasadność udzielenia pomocy rodzicom w celu właściwego wykonywania władzy rodzicielskiej, jak również poprawy relacji między rodzicami małoletniego. Wobec tego rzecznik, działając na podstawie artykułu jedenastego ustaw, ustęp pierwszy ustawy z dnia szóstego stycznia dwa tysiącego roku o Rzeczniku Praw Dziecka w piśmie dnia z dnia dwudziestego drugiego czerwca wystosowanym do Sądu Okręgowego w Krośnie przedstawiła swoje spostrzeżenia, podając pod rozwagę przez sąd podjęcie działań z urzędu polegającym na zobowiązaniu stron do odbycia indywidualnej pracy z psychologiem, która będzie ukierunkowana na rozwijaniu zdrowych strategii radzenia sobie ze stresem i trudnościami życiowymi. Poproszę poprawę dobrobytu emocjonalnego, poprawę relacji interpersonalnych, w szczególności poprzez naukę umiejętności komunikacyjnych, radzenia sobie ze sporami i budowania zdrowych granic. Rzecznika Praw Dziecka apeluje o skupienie się na dobru dziecka i próbie wypracowania porozumienia między rodzicami, dążenie do polubownego rozwiązania sporu i nieangażowanie w go córki stanowić wyraz realnej troski o jej bezpieczny rozwój. I tutaj jest, y, pracownicy Biura Rzecznika Praw Dziecka nie udzielają telefonicznie informacji.
Z poważaniem dyrektor Zespołu Spraw Rodzinnych i Nieletnich Ewelina Rzeplińska-Ragalska. Także to na ten materiał tyle. Ja za chwilę nagram drugą część, w której przeczytam sobie pismo, które ja do tej pani wysłałem, żeby mieć takie ustosunkowanie się do tego. Przecież tutaj, no proszę, żeby tam nikogo nie, nie wykorzystywać go. Także kontynuując wątek, skoro już jest odpowiedź Rzecznika Praw Dziecka, to ja sobie pozwolę przeczytać, co ja do tego Rzecznika Praw Dziecka wysłałem oraz to, że no, akta są obszerne. Jak dla mnie tam jest wszystko jawne, są inne postępowania, gdzie moja obecna żona została już ukarana. Przynajmniej zostało wydane postanowienie, ale to jest ten typ, który no, każde jedno postępowanie będzie w ostatnim możliwym dniu składał wnioski, żeby to postępowanie jak najbardziej przedłużyć, więc w tym momencie czekamy, bo akta z brzegu, z sądu rodzinnego zostały wysłane już do sądu apelacyjnego w Opolu i czekamy na rozstrzygnięcie, czy sprawa zostanie uprawomocniona, czy co zostanie tam zrobione. Ja jeszcze czekam, aż yy, yy, dotrą do mnie wypoci-, przepraszam, zażalenie yy, tej pani, mojej żony, Anny W. I, i będę miał lekturę, byleby nie przed snem, bo wtedy nocka nie przespana.